Przyjaciele, wy już myśleliście, że to jest koniec animacji, stick animacji z tymi patyczkami w Minecrafcie. Oj nie, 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 ja wiem, że Alana Beckera już na razie nie ma nowych odcinków i wszystkie obejrzeliśmy, lecz również są inni twórcy, którzy również tworzą takie animacje. Prawda, oczywiście Alan Becker jest najlepszy w tym, ale sprawdźmy, jak inni twórcy stworzyli też takie animacje, więc dzisiaj obejrzymy, moi drodzy, no będzie na pewno ciekawie, bo coś innego, troszkę nietypowego. Wszystkie oczywiście animacje macie w opisie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej tych animacji oraz zostawcie łapeczkę do góry, żeby dać mi znaka, że chcecie więcej. No, chyba, chyba się już rozgadałem za długo. Miłego oglądanka. Rozpoczynamy, moi drodzy. No, są na... O, kurde, ty powiem wam, że gościu na bezludnej wyspie. Może być coś fajnego, że samolot mu się rozbił. No, troszkę smutne. Aha, przechodzi przez całą wyspę, no ta wyspa dosyć w sumie jest duża. Aha, już nie daje rady. Nie daje rady. Kolejny samolot, co jest? I oni też tutaj. O, ale patrzcie, spotkali się. I to jest tak samo, mądra głowa. I gdzie nie ma zielonego chłopka, nie ma mnie. Widzowie, nie ma zielonej osoby. Aha. Jego statek już się topi totalnie. Aha, no znaczy ogólnie się utopiliście. Stwórzcie no... <laughs> Koledzy na, na, na całe życie, moi drodzy. Co się tu stało? Aha, już zbierają, ale zarąbiste. Ale też, co jak co? Ja wiem, że Alan Becker to jest twórca, który w ogóle wymyślił coś takiego i szacunek dla niego niesamowity. Ale to jest też naprawdę fajnie zrobione. Jakby tak nie patrzeć. Zresztą to, to jest zainspirowane Alanem Beckerem, więc no. Pamiętajmy o nim. Okej, budują sobie, a domek sobie budują na bezludnej wyspie, żeby sobie przeżyć. Na razie ogólnie tworzą sobie podstawowe itemki tutaj. O kurde, jak, jak ten! Jak wyczaił. Co się tu stało? To jest Minecraft dwa D w ogóle, nie? <laughs> To jest śmieszne. Jakby tak nie obrażać Minecrafta, po prostu tak wygląda to. O, no proszę, rybeczki. Łowcie, no i wędeczka, zróbcie wędkę i łowimy. Może rekina wam się uda złowić. Aha, no nie, no tak nie złowisz rybek, gościu. To jest różowy gościu. Różowy to taki nieogar, tutaj jest mądra głowa i niebieski to jest taki pomocnik. <laughs> tak, tak ich nazwijmy. O, pa jak szybko schwytnął, wiedziałem, że to jest mądra głowa, no pierwszy złowił. Aha. O, ma różowy i mają wszyscy. Aha, so, sobie obiadek robią. Po co mu łódka? No nie, na głębsze wody idzie. Ej, niedobrze, widzowie. Na głębszych wodach mogą być większe rybki, które raczej nie będą chciały takiego towarzystwa jak on z tą łódką. <laughs> Także współczuję mu na tym oceanie trochę. Co się dzieje? Pawie... A oni też chcą, a biorą... A on ucieka, czemu on... <gasps> Czy to jest rekin? O Boże! Pa, jaki wielki!
Co tam się stało? Kokosy będą zbierać, kokobinsy bardziej takie. <laughs> A to jest koszyk. Jaki sztos. I będą wsadzać do tego koszyka. Ale tam był rekin, moi drodzy, co za sztos. Help, aha. To S O S powinno być bardziej na wyspie, zawsze jakoś tak mi się wydaje, że S O S pisali. Jakby nie patrzeć. Aha, śpią sobie. Ja, animacja naprawdę jest zarąbiście zrobiona. O, jakieś zombiaki. Dobra, jest noc. No, no w nocy będą mieli ciężko, ale mają miecze. Co prawda zbroi... O kurde, ale się roi od nich. A, bo ognisko im się wypaliło. Kurde, ale szybko ich zabili. Szybko im poszło. O, większa armia idzie, ale poradzicie sobie, chłopaki, nie uciekajcie. Kurde, dlaczego? Nie, no nie idźcie, rekin was zje. Co prawda z drugiej strony wyspy jesteście, ale kurde, rekin może być wszędzie, a może być o wiele więcej. Aha, przypomniał sobie, że rekin go gonił. Faktycznie! Oż ty. Pa, on jak na desce jedzie. Aha, bye bye, zaraz cię rekin zje i nie będzie tak zabawnie. A te zombie idą do tego do wody? Ciekawe, czy te zombiaki jakby weszły do wody, zamienią się w zombiaki wodne. No chyba nie. A, patrzymy już rekin, nie? Helikopter! Czy oni się wydostaną z tej wyspy? Pan, machajcie mocniej. Rzućcie tym. Oj, rekin, nie. Ale bydle. Łap się drabiny! O, ale teraz... Kurde, jaki wielki rekin, przecież ich zje. Skaczcie, szybko. Ale to jest... Ale adrenalina. Patrz, dali radę! Dali radę. Uratowani! <laughs> No, bardzo ładnie. I odlecieli. Zarąbiste. Zarąbiste. Poprzednia animacja, moi drodzy, ta stick animacja była naprawdę totalnym kozakiem. Naprawdę, no tak, taka odskocznia. A ta to jest w ogóle, co to jest? Chłop ma buzię. To już nie jest ta sama stick animacja, ale sprawdźmy, o co tu chodzi. A zbiera dirta. A są w ogóle inne dźwięki, nie z Minecrafta, dobra, to coś czuję, że to będzie... O Jezu. O. <laughs> Co to jest? Aha. Dobra, to, to będzie zabawna animacja. Coś tak czuję, że to będzie naprawdę zabawna animacja. Aha, to będzie domek, rozumiem. O nie. <laughs> Taka poważna mina się zrobiła. Zabrakło ci drewienka. No bo masz tutaj przecież drzewa. Zetnij. Gdzie ty biegniesz? Gdzie on pobiegł? A to jest jego przyjaciel chyba. Aha, rozumiem. Przypala sobie glinę na cegł, cegłówki. Aha, i on sobie też domek robi. A to jest bardziej taki nubek. <laughs> Jezus, jak to jest głupie. Co mu jest? Co on robi? Jezus, te dźwięki, Boże. No zbieraj te drewienko, no. Aha, zauważył teraz tego gościa. Czy on go chce okraść? Okradnie go, no jak nic. Kurde, czemu taki chytry się zrobił nagle? On był taki miły. Miał fajną twarz. Co ty robisz? Nie, no nie zabijaj go. Pa, zarąbał mu! Co? <laughs> Zabiera mu z ekwipunku rzeczy. A, <laughs> patrzył się do góry. Ale fajne. Ta animacja jest na taki fajny swój sposób zrobiona, nie? Też nawet, też jest nawet spoko. No, biegnie. O nie, a ten się tak ro- A, i tak sobie zrobił. No to masz przerąbane. Taki wkurzony przyjdzie ten gościu, nie? No dwieście procent. Tak przemyśla. A, sadzi drzewo. Czy to jest dżunglowe drzewo? No, zaraz napotkają się, jak nic. Już tamten gościu w tamtą stronę biegł. <laughs> Co? <laughs> Wow. I patrz co ma, kokobinsy, tak jest. Żarełko. A czy ten gościu do niego przyjdzie, czy nie? Stryk. Aha. On się boi, że mu wywali... O kurde! <laughs> Wystraszyłem się, myślałem, że on jeszcze daje tą jedną jednak. Ciekawe, czy mu to mu starczy. Jedna mu została. <laughs> Co to był za głos? A, pokiwał mu. Aha. A, że to jest jego. O, ale dostaniesz zaraz z miecza. O kurde! <laughs> To, a mu się H P respi. Dobra, masz przerąbane, czarny. Dobra, co jak co, ale ten fioletowy nic nie zrobił, nie? O, będzie bitka, będzie bitka. Fioletowy nic nie zrobił, tylko ten czarny jest taki chamski. O, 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 dawaj, dawaj go, czarny. Znaczy, Jezus, fioletowy, co ja gadam, jestem za fioletowym. O, ale dostał, dostał. <gasps> Mieczek mu się skończył i co? Co jest grane? O, ale skill! <laughs> Jeszcze dostał w głowę. Pół H P ma. Aha, poddał się, poddał się. Czy on idzie do... A, do jego domu poszli, o, rozumiem. I co teraz? Okej.
Co? Aha, on będzie mu budował dom. Dobra. Czyli zamiast go zabić, to po prostu dam mu pracę fizyczną. <laughs> Żeby za niego zrobić. A szkło to co? Ty, a gdzie dasz szkło? O Boże. Ale on tak nie chciał. On tak nie chciał. Wiedziałem, że on tak nie chce. I co teraz? A, pokażę mu, jak to ma zrobić. <laughs> Ja ma teraz farmę robić, rozumiem. Czy nie? <laughs> Co jest grane? A farmę, no na stówę. Dobra, ten czarny jest po prostu przygłupi, tak mi się wydaje. On jest przygłupi i on nic nie ogarnia. Mhm, cukier, ale po co on ten cukier robi? Ciasto. Ciasto piecze. Chyba, tak mi się wydaje. Mleko? Tak? Czy w Minecrafcie da się zrobić takie ciasto? O nie, on, on zatru... A po prostu zatrute ciasto mu daje. Ciekawe, czy da się takie zrobić normalnie. Ej, teraz mnie to ciekawi, aż sprawdzę w Minecrafcie. O nie, daj mu miksturę jakąś szybko. Wodę. <laughs> Jaki głos, jak on to bierze. Co on zrobi? Co on... Aha, alchemię robi. Dobra, czaję bazę. Szybko, gościu. A on pomoże. No ale zatruł go, to jest wszystko jego wina w ogóle. Jakby tego czarnego nie znam, to by się nic nie stało. Nie dość, że okradł go, zatruł go, to jeszcze mu źle zbudował dom. <laughs> Co? Nie, to jest masakra. On jest na... umiera. <laughs> Idzie do niego. Aha, no i pomógł mu w końcu. No i się czuje normalnie. No i zarąbiście. <laughs> I przyjacielami zostali. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć. Chyba do zobaczenia, nie? Tak mi się wydaje, że wszystko będzie. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich różnych stick animacji innych. Także no, zobaczymy, czy wam się to spodoba. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i siemano.